Nie.
Ja nie chcę już tego impostora.
O, to szybko poszło.
No nieźle.
No to fy.
Patrzę, kończyłam, kończyłam robić te met- meteory i zobaczyłam rozbłysk krwi i y, znaczy y, zgasło światło i
No nie, Ola!
Szanuję impostorów za prędkość światła.
Klik wywalał śmieci.
I nie wiem, kto to zrobił.
Tak, dlaczego?
To nie Kluska na pewno.
Widziałam, że Darek był na meteorach też.
Tak, no.
Ja to ogólnie dość pierwszy dobiegłem i...
Ja tam stałem i patrzyłem się prosto na to wszystko, co tam się działo.
Tak, był.
I widziałem, jak ciało spadało, była krew. I widziałem osobę, która to zrobiła. I nie pamiętam, kto to był.
Co?
Ja, ja, wi- ja widziałem tylko kluskę przy śmieciach w, w kafeterii.
No, ja też widziałem.
Nie bez kitu, ale wiem, że to nie ty, Mateusz. <laughs> Bo cię oglądałem. I tak myślę, będę chodzić z Mateuszem.
Gdzie w ogóle zginęła Luka?
Znaczy, to zabrzmiało dziwnie.
Asiulka?
Jak mnie zajebie na końcu.
Gdzie była? Gdzie była Ola?
Wydaje mi się, że to mogła być Asiulka, chociaż nie jestem pewien.
Znaczy, ona była, y, nie widziałam dokładnie, tylko miałam przycisk reporta, ale bo my staliśmy w kupie jakoś przy tych meteorach.
Nie, to było wszyscy w jednym miejscu stali dosłownie.
W jednym miejscu, więc dokładnie trudno mi
A kto był
No właśnie, kto był na tym
zlokalizować.
Jakie miejsce?
staku? Ja, Mate- ja byłem z boku, Mateusz był, Jasiulka, to jestem pewien.
No ale i gdzie to było?
No.
Gdzie była ta...
Weaponsach.
A. No ja z Kluską byłem tylko w tym.
Weaponsy.
W kafeterii. <laughs> Nie zdążyłem tej grze wyjść.
Ale ktoś był na tym staku jeszcze.
Mhm.
Ja mam podejrzenia, że to był ciemny kolor i wydaje mi się, że to był albo y, Muto, albo Karo.
Jestem.
No ja byłam przy tym, ale byłam na kabelkach, nie miałam na weaponsach tylko kable.
No to co, wyrzucamy Karo.
Nie,
Eee, jest download?
Nie wiem, czy to nie był Muto i po prostu mi się tak...
Karo, dlaczego nie wiesz, jaki tam był quest?
Właśnie.
Jezu, bo nie pamiętam.
Karo, byłaś dobra?
Tak, było, ale nie ma sensu, bo i tak słuchaj.
Była impostorem, mogę
Jezu, zapomniałaś nazwy tasku, to na pewno ty.
Czemu? Bo jestem czarny? Znaczy już nie w sumie, ale byłem.
No, spoko.
Nie głosowałem na ciebie.
A ja skipowałem.
Jasne.
Naprawdę nie.
Ja pierdolę, naprawdę mam z otwartą mapą na drugim monitorze grę, żeby pamiętać nazwy.
Ja, ja akurat wierzyłem, że nie pamiętasz, ale tak już podejrzewałem, że polecisz.
Dobra, idę.
Okej, ja mam pytanie. Bo albo mi się coś złego dzieje z głową, albo stałem w korytarzu. Widzę, jak Mateusz, stałem w jednym miejscu i widzę, jak Mateusz, znaczy tak, poszedł w prawo, cały czas stoję i nagle chwilę później, sobie sekundę później szedł dalej w prawo, tylko z mojej lewej. I ja takie... Kurwa,
Obiegł cały świat, bo ziemia jest okrągła.
Ja takie, jak to się stało, Mateusz, to weź ty.
Nie.
A już było mówione, że jako impostor robi maraton.
A to, to nie było, to było takie, że zniknął mi z prawej strony, minęły dwie sekundy i pojawił się z
No tak.
A w jakim to było miejscu?
lewej. Yy, pod elektrykiem.
Tak, ponieważ to może ty poszedłeś na lewo, ja poszedłem na górę do elektryka, zobaczyć, tam nikogo nie ma, tak patrzę, tam była grupa osób, już jej nie ma, to idę z wami, do was dołączyłem. Cyk.
To prawda, że poszedłem na chwilę w lewo.
Dokładnie.
No dobra.
Na chwilę w lewo i zobaczyłeś, jak ja i Darek zawracamy, bo jest Alan, tak?
Tak.
Ten moment?
I to mogło być wtedy, że jak ja poszedłem w lewo, to Mateusz szedł do elektryka i my poszli w prawo i on wtedy wyszedł i był z lewej w mojej wtedy. To jest możliwe.
A, to by się zgadzało wtedy.
Aczkolwiek w mojej głowie to wyglądało tak dziwnie.
No,
Ej, ja już... A, a czy my nie gramy na takich ustawieniach, że jest tylko jeden emergency meeting?
Tak, dokładnie.
E, jest, więc już nie będzie miał więcej on.
Ale to na osobę.
A, a na osobę, dobra. bo...
Na osobę, tak, oczywiście.
<laughs> Okej.
Nadal wydaje mi się, że to jest troszkę sas, że dwie osoby robiły sobie po prawej oksygen na górze.
O, to prawda, długo to trwało, ja stałem na...
No właśnie, ja się ba- bałem się, że wy...
Nie, no ja dobiegłem, byłem pierwszy, tylko ja tam byłem, ja biegłem z wami.
Nie, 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 ktoś tam jeszcze był.
Ja nikogo nie widziałem, jak dobiegłem.
Kto był? Był?
Ktoś chodził, zbiegał w ogóle z góry do tego.
A, w adminie na, w adminie na oksygenie byłem pierwszy ja.
Adminie, tak.
Mateusz, o kim mówisz?
Jak ja ze Stitchem biegaliśmy i e, akurat skończyłeś.
Nie wiem, że- Ktoś był po prawej na górze, to były dwie osoby i jedna osoba robiła oksygen, a druga nic, tak właściwie.
się bałem, że-
I to jest impostor, tylko kto
Ale ja dobiegłem tam pierwszy, nikogo nie było, byłem zaskoczony, że przebiegłem całą mapę i jestem pierwszy.
A, weird.
Impostor może się odsunął pod koniec czasu, myśląc, że może nie zdążymy. A może był tam rzeczywiście wcześniej. Ale kto to by był wtedy? Kogo brakowało nam?
Ja widziałem kluskę, także...
Ludzie w tej grze się teleportują.
Okej. Wait. Muto, Drajna i kto jeszcze był na dole? Pik, tak?
Tak.
Pik, ja...
Tak.
Muto, Drajna, Pik. Czyli Jasiulka, Kluska bądź Tomasz.
E...
Nie, w sensie, czekaj. Na dole?
A gdzie ciało?
Nie wiem.
Na dole? Jestem na dole.
Nie, nie. O, Tomaszu.
Jestem, przed chwilą robiłem zrzut i teraz wchodzę do elektryka.
No nieważne, nawet jeżeli to czy Kluska bądź Asiulka mogą się wyczyścić w jakiś sposób w tym momencie.
Ja, ja, ja nic nie zrobiłem żadnego taska w tej rundzie, tak tylko powiem.
A, Asiulka, gdzie jesteś?
<laughs> Nie, nie dobiegłem.
Ja jestem w, na dolnym silniku.
Tak?
Tak.
A jest tam? Na pewno? Nie wydaje mi się.
Sorry, ale chyba było tak dużo osób, że ja widziałem tylko Muto.
Nie, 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 ja was widziałem.
Dzięki.
Ja widziałem ten.
Na dolnym silniku jestem ja, y, Pik, y, Darek i chyba tylko my?
No właśnie, tylko wy. Czyli Asiulka biegała do ciała.
No ja dobiegałam to.
Nie, nie, nie.
Jestem w...
Asiulka, biegłaś z góry czy z...
No gdzie jesteś, no?
z góry.
Gdzie jest to ciało? <laughs> By the way?
Nie
Z góry, tak?
Z góry właśnie wbiegałam przed
ma widzę.
No i z góry tam jest ciało.
reportem na dolny silnik.
Dobra, Asia, Asiulka, kogo minęłaś w takim razie?
Nie.
No minęłam...
Albo z kim się widziałaś?
No, dawaj.
Znaczy teraz byłam w, w Medbayu i nikogo tam nie było. Teraz jedynie miga, minęłam się z Dakiem, jak szedł do góry.
Aha. Tak? Na pewno?
W stronę security. Tak.
O, ale to dopiero... A, czyli że nagle jesteś tam na górze, no dobra.
Nie, mówię, że jestem na dolnym silniku i
Mateusz.
Tak? Jesteś na dolnym silniku, o Jezu!
schodziłam z góry.
Jesteś straszny.
Przepraszam.
To jest self-report.
Ogólnie muszę się pochwalić, znaczy powiedzieć, że teleportujecie, bo wszedłem na prawą stronę, robiłem taski po prawej i myślałem, o, tu nikogo nie ma.
Tak, to ja zajebałem, tak.
Wszedłem centymetr, nagle wszyscy wyszli z jednego pokoju.
Hmm, okej.
E, dobra.
Dobra, wiem, że tak, tak jest bezpieczny, bo mi klikał przyciski w, tak, w elektryku.
Ta, tak, taki kluska bezpieczni. Drajna, co robiłaś?
Ej, nie mówisz takich informacji na start.
E, ogólnie to zostawiłam e, Yukiego pod adminem, bo w adminie, na adminie widziałam, jak ktoś długo stoi w security, mimo że kamery się nie świeciły, więc poszłam zobaczyć, kto to jest i nikogo tam nie było.
No. W sensie?
Kurczę, nie wiem, nie wiem, chodziłeś tak, tak, jakbyś miał wszystkie taski zrobione, albo czaił się na kilka.
No, ogólnie to ja też patrzyłem. Patrzyłem, że sprawdzam non stop kluska na przykład w danym silniku, no to odbiegam od was.
Wait, kto mnie teraz oskarża? Wait, kto mnie teraz oskarża?
Ja, <laughs> pik. Bo też, ja już, ja już się tłumaczę, bo mam wszystkie zrobione taski.
Okej, no dobra. Ja nie mam. No dobra, lecimy dalej.
Nie, nie sądzę, nie sądzę, żeby to on był, bo zabiłby kluska raczej w danym silniku.
Eee...
A widziałem, jak sprawdzał.
No, ale ja poza tym... No, dobry jest. Chłopiec dobry. Grzeczny.
Mhm.
Gdzie w ogóle Yuki zginęło?
Yuki, no tak, znalazłem.
A, no właśnie. Ojejka, ale jeszcze raz bym poprosił jakiś raut, może mu to, powiedz mi. Bo tak cię czasem widziałem, czasem nie, czasem na prawo.
Stałem... Tak, stałem na security. Dość sporo.
No.
Tam chyba z kimś się wymieniłem na tym security, tylko nie pamiętam z kim. Potem pobiegłem w dół.
Z Drajną?
E, Nie, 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 nie.
Nie?
Ktoś stał wcześniej, stał,
Ja mówię,
Ze mną, ze mną, ze mną, ze mną się wymienił.
stał. No, i pobiegłem w dół, zobaczyłem was, tam jak pilnujesz kluski. Potem e, Pikha wychodził z elektryka, bodajże.
Mhm.
Mhm.
Pobiegłem w górę i skończyłem bodajże na dwa.
Mhm. Mhm.
A ty gdzie, a ty gdzie, gdzie teraz ciało powiedz? <laughs>
Na adminie. Przy stole.
No to nie wiem.
Wait, kogo to było ciało?
Yukiego chyba.
A, Tomasza.
Jakiego.
A,
Mogę zaryzykować, ale to pewnie Drajno.
pewnie ta.
Dużo nam questów zostało w ogóle? Nie, nie widzę, przykrywa mi to.
Nie wiem, ciężko mi stwierdzić, bo nie robię na razie, ale no.
Dobrze. Widziałem, jak Duck i Muto zrobili e, reaktor. Ja stałem i patrzyłem. A ja jestem bardzo grzeczny chłopiec, więc to jest pik.
Czyli to jesteś...
Okej.
Jeśli je, możecie kliknąć najpierw nie, a jak nie, to pik będzie.
Jezu.
Ja się dla drużyny poświęcę. Możecie mnie najpierw, ale jak... jak
Nie, uwierzcie mi, to, to Kluska, na pewno.
No, dobrze, możecie, możecie mówić, możecie mnie pierwszego, ale potem go. O,
Nie.
Ale jak, nie no, bo jak pójdzie ten ten, pójdzie teraz znowu jakiś reaktor albo coś, to będzie lipa.
Mm.
Tak jest na pewno czysty, bo z nim chodziłem. A Muto też.
ja, Ja jestem, ja jestem pewny, no Daki, Daki i Muto są czyści, ale...
Ale ty
zielony jest.
To już nie wiem, nie mam pojęcia.
Jak dla mnie to Muto ma...
Głosujcie!
Ale dobra, a ja bym to skipnął.
Nie, na Kluskę dawajcie, no.
Mm.
Ja jestem pewny.
Na jakiej podstawie?
Na jakiej podstawie? No bo ja z nim chodzę, ja go bronię, bo sto- zrobiłem wszystkie już dawno taski i sto, stoję tylko przy tobie, przy da Daku i przy Klusce właśnie. I on nagle przychodzi i że mnie chce wypieprzyć.
No bo chodzi o to, że oni zrobili reaktor, a ja się patrzyłem i ty też się patrzyłeś.
No, a co miałem robić?
<laughs> No,
O, robić z nimi ten reaktor? Może jakoś wspomóc mentalnie?
No jak oni zrobili reaktor.
Znaczy, no bo z jednej strony teoretycznie mogło być tak, że jeden z nas byłby impostorem, nie?
Słuchaj, Co ja mam robić? Co, ra- co ja mam zrobić, jak zrobiłem wszystkie taski i nie wiem, mam siedzieć na kamerach, gdzie te trzy osoby są w tym, w reaktorze, to z nimi chodzę. Proste, że będę za wami chodził, jak mam wszystkie taski zrobione.
Nie lepiej to skipnąć? I mean...
Albo nie umiesz grać w tą grę, albo jesteś impostorem faktycznie. Bo nie zginęłeś jak, my, jak ja byłem.
Ech.
Ej, Maciek.
Jebać PiS.
Mówiłem.
Ładnie.
Czemu mnie nie słuchaliście, jak mówiłam, że ktoś stał w security, ale nie patrzył przez kamery?
Mówiłem.
Bo to wygrał, bo jesteś debilem.
Za pomylenie nazwy.
O.
Czemu?
Karo, ale na serio, ja to zwróciłem uwagę, ty powiedziałeś, że ci się pomyliły nazwy, ja to skipnąłem wtedy, ale pomyślałem, że już za mocno zwróciłem uwagę i inni ludzie wyrzucą pewnie.
Ej, ja też skipnąłem
A ja zagłosowałem na Muto, bo to jednak był on jak zabił na początku. <clears throat> Czyli dobrze.
Nie, ale nie, Pierwsza zabiła Asia, to nie
Ale-
Tak?
ja. Tak.
Nie.
Ale też tam byłem.
To ja.
Tak, oczywiście stałem z nią zestakowany i z kimś, i z Olą, i o, Asia zabiła Olę, a ja przez przypadek się ruszyłem.
Aha.
Wyobrażacie sobie, co by było, jakbyście przypadkiem równocześnie stwierdzili, że zrobicie killa i zabili dwie osoby i zaraz ktoś by to zgarnął i ktoś by powiedział, że widział waszą czwórkę tam?
Bez kitu, to byłbym ja, bo ja stałem z boku i to byłoby takie...
Nie, nie, było tak, poszedł double, I później by, bym ja powiedziała, bym, zmieni- bym źle powiedziała nazwę i by mnie wyrzucili i już było.
Ty, teraz, teraz tak sobie...
A no w sumie też bym tak zrobił, tak.
Teraz tak sobie uświadomiłem, mu to chodziłem jedną rundę cały czas z tobą i teraz takie, o kurde, ile okazji.
Ja zawsze przed nim uciekałem.
No, tak, o to chodzi. Ja, ja staram się.
Ile tor-, ile tortur.
Staram się właśnie robić tak, żeby ktoś non stop, wiesz, jeszcze mnie clearował. Przecież to jest najlepsze.
Ile różnych egzekucji mógłbyś.